Dopóki personalne problemy, a konkretnie przyłapanie go na seksie z prostytutką, nie zwichnęło jego kariery kaznodziei. W swej książce Katolicyzm pisze on: Kościół rzymskokatolicki zamordował około dwudziestu milionów ludzi w czasie działania inkwizycji. Na stronie trzydziestej pierwszej to możemy przeczytać. Ale nagonka na Kościół katolicki jest opłacalna. Swaggart był w stanie zebrać w postaci datków wysłanych do studia pięćset tysięcy dolarów dziennie w czasach swojej świetności. I były to dolary sprzed dwudziestu lat. A więc mnie przynajmniej nie dziwi jego podejście do niektórych spraw. Follow the money, jak mówi amerykańskie przysłowie. Chcesz znaleźć prawdziwe motywy, idź śladem pieniędzy. Albo jak po polsku mówimy, jak nie wiadomo o co chodzi, to zawsze chodzi o pieniądze. Gdyby liczby tej wielkości miały cokolwiek wspólnego z prawdą, inkwizycja nie miała, inkwizycja by miała dużo większe znaczenie socjologiczno-społeczne. Gdy epidemia dżumy w tysiąc trzysta czterdziestym ósmym roku pozbawiła życia jedną trzecią populacji, wydarzenie to odbiło się szerokim echem w historii i miało olbrzymie znaczenie społeczne. Żaden historyk takiego znaczenia nie przypisuje inkwizycji właśnie dlatego, że liczba jej ofiar z globalnego punktu widzenia była bez porównania mniejsza, praktycznie nieistniejąca. Dlaczego więc taka jest propaganda antykatolicka? Częściowo przynajmniej wynika to z faktu, że fundamentalistom przeszkadza to, że ich Kościół nie ma źródeł historycznych. Nie mogą poza jakimś mętnym tłumaczeniem o Kościele, co działo w podziemiu przez piętnaście wieków, wykazać swych źródeł w Kościele z dziejów apostolskich z pierwszych wieków. Czytanie ojców Kościoła też im niewiele pomaga, bo ich, kato- bo ich katolickość, katolickość ojców Kościoła wychodzi z każdego dokumentu. Uważają się więc często za potomków Katarów czy Albigenów, których inkwizycja prześladowała. Katarowie rzeczywiście byli w pewnym sensie Bible Christians, ale tylko w takim, że używali Biblii w języku narodowym i sami ją interpretowali. Problem tylko na tym polega, że w ogóle nie bardzo można ich nazwać chrześcijana, chrześcijanami. Kataryzm był mieszanką gnostycyzmu i manicheizmu. Grzech pierworodny był ich zdaniem grzechem seksualnym, małżeństwo i w ogóle materia pochodziły do szatana, dopuszczali natomiast związki nieformalne, bo te były tylko czasowo i nieznane ogółowi. Nie trudno sobie wyobrazić skutki takiej nauki. Prawdę mówiąc, mniej dziwi teraz problem Swaggarta. Może on rzeczywiście był Katarem. Tu przy okazji może dodam, już nie czytając, że zarzuca się, że w pewnym okresie Kościół zabraniał czytania Biblii. To był właśnie tamten okres historyczny, kiedy były w powszechnym obiegu fragmenty Biblii błędnie tłumaczone. Po prostu trudno to Biblią nazwać, ponieważ były celowo sfałszowane w celu udowodnienia właśnie tej innej Ewangelii. I Kościół nie zabraniał czytania prawdziwej Biblii, zabraniał czytania tych dokumentów, które odsuwały od prawdziwej wiary. Powracam do felietonu o inkwizycji.
Katarowie wierzyli, że jest tylko jeden sakrament niezbędny do zbawienia, ale każdy grzech popełniony po przyjęciu tego sakramentu drogę do nieba zamyka na zawsze. Czekali więc do końca, aby dopiero na łożu śmierci go przyjąć. I żeby być pewnym zbawienia, praktykowali po przyjęciu tego sakramentu eutanazję. Były też inne aspekty tej herezji, na przykład interpretując błędnie Biblię odmawiali oni płacenia jakichkolwiek podatków. Nie wiem więc, czy tak naprawdę fundamentaliści chcieliby być identyfikowani z Katarami, gdyby ich nie łączył wspólny wrog, Kościół Jezusa Chrystusa, Kościół katolicki. Podsumowując, chciałbym podkreślić, że nie powinniśmy się bać prawdy o inkwizycji. Instytucja ta zrobiła wiele dobrego, ale jak każda instytucja mająca władzę popełniła też wykroczenia. Ale historia uczy, że nie były one gorsze lub wyróżniające się negatywnie na tle innych sądów w ówczesnych czasach, czy to cywilnych, czy też sądów religijnych prowadzonych przez protestantów. Brak znajomości historii powoduje, że gotowi jesteśmy wrzucać do jednego worka wszystko, co się w średniowieczu działo i za wszystko oskarżać inkwizycję. Gdy właśnie prawda jest taka, że na przykład palenie czarownic nie jest związane ani z inkwizycją, ani z Kościołem katolickim. Podobnie liczby. Teraz żyjemy w czasach statystyk, danych, nikt nie wie dokładnie, ile naprawdę ludzi zginęło z rąk inkwizycji, ale nawet przyjmując dane takich wrogów tej instytucji jak Llorente, które to dane są niemalże na pewno bardzo mocno przesadzone, to mówimy najwyżej o dwustu tysiącach ludzi na przestrzeni wielu, wielu lat. Jak wcześniej już powiedziałem, inni historycy mówią o trzech, czterech tysiącach ludzi. Prawda zapewne leży gdzieś pośrodku, tylko dlaczego ja się ciągle spotykam z opinią, że były to miliony ofiar? Cóż, pewnie dlatego, że ludziom łatwiej powtarzać bzdury, niż poświęcić trochę czasu na szukanie, badanie i przeczytanie też tego, co druga strona ma na swoją obronę do powiedzenia. W końcu jakby w sądzie tylko prokuratorzy byli, nie trzeba byłoby sądów. Na szczęście mamy jeszcze instytucję obrońców, adwokatów i często po przedstawieniu przez nich faktów wszystko zaczyna inaczej wyglądać. Oczywiście, że każde życie człowieka jest bezcenne, że każde, za każdego z nas Jezus oddał życie i nie mam tu na celu wykazywać, że inkwizycji nie było, czy też, że tylko dobre owoce wydawała. Ale nie traćmy z oczu tych faktów, że w tych czasach wszystkie sądy we wszystkich krajach podobnie działały i że koncepcja rozdziału państwa od Kościoła jeszcze nikomu nie przyszła nawet do głowy. Herezja była zamachem na władzę, także świecką. I to zarówno w krajach katolickich, jak od szesnastego wieku w protestanckich. Religie protestanckie zresztą właśnie dlatego na taki przydatny grunt trafiły, że były wykorzystywane przeciwko politycznym wpływom Rzymu i więcej tam było w wielu przypadkach polityki niż teologii. Karanie więc śmiercią za herezję nie było czymś, co ludzie ówcześni uważali za prześladowania czy niesprawiedliwość. Wprost przeciwnie, często właśnie inkwizycja ratowała ludzi od samosądów czy samowoli władców cywilnych. Zachęcam wszystkich do poczytania na te tematy. Na necie nie brakuje stron o inkwizycji. Niestety większość z nich to te pseudohistoryczne. To się lepiej sprzedaje, ale i wartościowych stron nie brakuje. Ja w tym tekście głównie korzystałem z hasła w Encyklopedii Katolickiej Towarzystwa Naukowego KUL-u z szóstego tomu i z książki Karla Keatinga Catholicism and Fundamentalism. Karl Keating jest założycielem i dyrektorem organizacji Catholic Answers, prowadzącej działalność, działalność apologetyczną w Stanach, odpowiadając katolikom i protestantom na każde pytanie związane z wiarą. Mają codzienną, dwugodzinną audycję w radiu. Jeżeli ktoś zna angielski, gorąco zapraszam na ich stronę w w w kropka catholic kropka com, przespelowane po angielsku. Także ich radiowych audycji można słuchać bezpośrednio z komputera albo ściągnąć archiwalne nagrania. Wszystkie programy z ostatnich dziesięciu lat są na internecie. To tyle felietonu o inkwizycji. Mam nadzieję, że troszkę wyjaśniłem prawdy historycznej na ten temat, a tekst można przeczytać na moim forum w w w kropka katolik kropka u s. Tym razem katolik napisane po polsku przez dwa K. Dziękuję.